Witam w kolejnym odcinku z naszej drogi od zera do czempiona w GeoGuessrze. Jest to już piąty odcinek. Podgorica. Yy, może Czarnogóra to jest? No, mamy pełno flag Czarnogóry. Yy, tak jak mówiłem, o, kropka M E, czyli Montenegro. Tak jak mówiłem, mamy sześćset siedemdziesiąt cztery elo. Dwie główne zasady serii to trzy duele na odcinek. No i oczywiście nie gram poza odcinkami. Mm, Czarnogóra, zaznaczam po prostu stolicę, Podgoricę. No, jak zarymowałem fajnie. Nasz przeciwnik y, ma mniej elo od nas. Okej, byliśmy poprawnie, przeciwnik Macedonię dał nas kopię. Mm, okej, okej, okej. I w tym odcinku już powinniśmy wejść w Golda, czyli nowa ranga, kolejna dywizja. Pełno żółtych blach z tyłu, ale jesteśmy mm, po prawej stronie jezdni. Pokaż mi ten słupek. Tak, to jest kolor słupka z Luksemburgu, mm, więc to się zgadza. On ma taki, jest taki szary chyba, tak można to nazwać, chociaż może to jest taki bardziej niebieski. Ciężko mi powiedzieć, nie no, chyba szary, chyba szary. Będzie mi miło, widzu, jeżeli zasubskrybujesz ten kanał oraz zostawisz polubienie e, poniżej. No i tak, dokładnie, był to Lukse- Luksemburg, my bardzo ładnie, przeciwnik postawił na, na Belgię. Myślałem, że na Holandię, bo Holandię można by było pomylić, ale tutaj dał na Belgię, no. I mamy rundę następną, czarne auto lekko widoczne. Yy, Okej, pokaż to, to, to. Yy, tak, to jest Malezja. Takie coś występuje w Malezji. Jak jest Malezja, to tutaj jest taki Joch, to się nazywa Johor. Może to są te okolice, bo coś mi się kojarzy. Mogę tutaj totalnie mylić, ale mam jakieś skojarzenia lekutkie, więc sobie to zaznaczę, bo czemu by nie. I tak, dokładnie, były to te okolice, bardzo fajnie. Zadajemy trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Przeciwnik postawił na... Yy, oj, nie zdążyłem. Dobrze, runda czwarta, co my tu mamy? Okej, przejdźmy się troszeczkę, co tu jest za tabliczka, co na niej jest napisane. Yy, Okej, okay. Yy, to pachnie czeskim, może słowackim, jeszcze, jeszcze nic nie wiem. Wydaje mi się, że raczej jest to Słowenia, yy, Słowacja, chociaż na razie żadnego po potwierdzenia nie mam. Przeciwnik już zaznaczył, może tutaj jest coś napisane jeszcze. Dobra, siedem sekund, halo, wczyta mi się to? No nie, no to jest żart. E, zaznaczam Słowację, bo to była moja myśl i jednak to były Czechy, jednak to były Czechy, no. Ale chyba coś zadaliśmy przeciwnikowi. Wow, ma dobra, ma tylko siedemdziesiąt dziewięć damage'a. I tutaj dobrze widzę, że są czerwone litery, czy źle? Tak, są na tablicach czerwone litery. Ostatnio dużo razy o tym mówię. Oczywiście takie coś w Belgii. Zaznaczam Brukselę. Hmm, czy może mamy jeszcze tutaj jakieś potwierdzenie? O, Brussels Airlines, więc no Bruksela, wszystko się zgadza. No i dokładnie tak, była to Belgia, Bruksela, przeciwnik dał w Paryż, we Francję, no i wygrywamy pięknie pierwszego duela. W tym momencie wchodzimy na Golda, więc kolejne duele będą już tylko ciekawsze. sześćset osiemdziesiąt trzy Gold Division, e, bardzo fajnie, rozumiem. Okej, gramy od razu z Goldem, który ma więcej elo od nas. Może będzie ciekawa gra, przywitajmy się tu z naszym przeciwnikiem. Mogę? Przywitajmy się, bardzo fajnie, kulturalnie. Te słupki. Poczekaj, tu jest czerwone z lewej strony. A jaka jest blacha z tyłu? Bo jest lewostronny ruch. Poczekaj, jest z tyłu żółta blacha?
Yy, to jest wyspa Man. Czerwony, mm, to jest wyspa Man. Dokładnie. Czerwony kwadracik z lewej strony blachy, a reszta taka sama jak w Wielkiej Brytanii i to jest wyspa Man. Wszystko się zgadza. Nie no, Boliwia to chyba nie jest. Ja mam wrażenie, że muszę się troszeczkę jeszcze poduczyć Ameryki Południowej, bo czasem mam problem z rozróżnieniem właśnie tych państw i no na razie może myślę i o Chile. Dobrze, zaznaczę to Chile takie północne. No, to jednak była Boliwia. Ale dobrze, że kliknąłem to północne Chile, bo nie miałem kompletnie pewności. Przeciwnik postawił na Ekwador i, i spoko, zadaliśmy mu trzy koła, więc okej, zaczynamy rundę trzecią. Prawostronny ruch. Tu jest domena. Pokaż, proszę. Białe blachy, to, to jest Chorwacja, czy, czy tu każdy, czy tylko policja ma białe blachy? A z przodu macie domenę? Nie, nie macie domeny z przodu, ale... Dobrze, tutaj widać szachownicę, no tak, to jest Chorwacja, bardzo fajnie, wszystko się zgadza. Gdzie klikać? Yy, to nie będą okolice stolicy, bardziej bym w te okolice strzelał. Nie mam pewności, ale tak klikam. No powiedzmy, nie najgorzej, przeciwnik yy, był w Niemczech. W Niemczech? <laughs> Zadaliśmy tysiąc osiemset, runda czwarta. I tak, w ostatnim odcinku mówiłem coś o północnej Norwegii i to jest północna Norwegia na sto procent. Tu jest bardzo, bardzo ładnie, nie ukrywając. I, i tak, to już na bank jest Norwegia. Raczej tego nie pomylę z niczym, a przynajmniej taką mam nadzieję. Kliknę Norwegię gdzieś w tych okolicach i dokładnie tak. Bardzo nawet blisko kliknąłem. Zadajemy mu tysiąc siedemset dwadzieścia trzy, wygrywamy drugiego duelka w dzisiejszym odcinku. Wysyłam mu G G, dostajemy siedemnaście elo i mamy siedemset. E, bardzo fajnie, no i co? Lecimy z trzecim, no cóż. No i trzeci duelek, przeciwnik sześćset osiemdziesiąt dziewięć. Runda numer jeden. Chyba Ameryka Południowa, chociaż jeszcze nie do końca wszystko widziałem. Mm, prawdopodobnie tak. Przejdźmy się, przejedźmy się w sumie jeszcze trochę. Tutaj taka czerwona blacha. Dobra, przeciwnik już oddał swój guess. Ciężko mi tu zaznaczyć. To nie jest Ekwador. Tak, dobrze, Brazylia to była. Dobrze, że mi się skojarzyło, ale i tak źle kliknąłem. Kliknąłem na Amazonkę, to, to, to nie było możliwe, ale mniejsza. No już nie było czasu na kliknięcie. Teraz trzeba się już bardziej skupić. E, to wygląda jak na razie jak Stany, ale to taka wolno rzucona myśl. Przejedźmy się trochę. Slow. A pokaż, z której strony masz kierownicę, kolego. Nie no, z lewej. Dobrze, ja bym powiedział, że ogólnie jesteśmy w Stanach. Gdy widzę takie okolice, klikam bardziej we wschodnio-północną część Stanów, klikam okolice Stanów, Nowy Jork. O, nawet mamy flagę Stanów, więc raczej Kanada to nie jest. No ale to tylko flaga. O kurczę, tutaj bardzo fajnie siadło z mojej strony, cztery tysiące dwieście zadajemy. Znaczy no nie tyle, bo przeciwnik tysiąc trzysta to się tutaj odejmuje, dwa tysiące dziewięćset, bardzo fajnie. Runda numer trzy. Mamy taką drogę, przejedźmy się troszkę. Szczerze to wygląda znowu jak Stany, a może jak Kanada bardziej. Tam jest jakaś niebieska tablica, ja bym chciał ją zobaczyć z bliska.
Więc przejedźmy się do niej. Co my mamy tutaj napisane? Pokaż. No język jest angielski. Wydaje mi się, że jesteśmy w tych Stanach. Zaznaczam Stany. Dobra, klikam w okolice Colorado. Zobaczymy, czy to będzie dobra myśl. Nie, jednak to była Kanada. No dobra. Jednak byliśmy w Kanadzie, w Edmonton. Mm, Przeciwnik też postawił na Stany. Coś tutaj lekko mu zadałem, ale nie jakoś znacząco. Runda numer cztery. Bardzo czerwona ziemia, co jest dosyć charakterystycznym elementem. Ruch mamy lewostronny. Jeżeli ruch jest lewostronny, to na pewno nie jest to Brazylia. Chociaż może ten ruch tutaj to był fake. W czerwonej ziemi to chyba bardziej Kambodża jest znana. Ej, mam laga znowu, nie? Kurczę, jak ja nie lubię takiego czegoś. No i patrz, nic nie widzę. Klikam w Tajlandię, bo to... A jednak Kambodża, czyli ten lewostronny ruch był e, fejkiem tutaj, bo chyba nie mylę się, Kambodża ma prawostronny ruch. A może źle widziałem po prostu, no dobrze. E, runda numer pięć, mm, zaczynamy mnożnik. O, mamy znak. Tu jest chyba Lowcam, czy nie? Ciężko określić, ale to jest... Nie, no to jest chyba Szwajcaria, nie mylę się. Jak nie, to Austria, więc kliknę tak Szwajcarię tutaj w okolicach, bo... Nie, tak, dobrze, to była Szwajcaria, bardzo dobrze. Przeciwnik postawił na Austrię, zadajemy mu dziewięćset pięćdziesiąt, zostaje mu jeszcze tysiąc dwieście dwadzieścia. I tutaj jesteśmy na południu Afryki. Pokaż blaszki z tyłu, białe, tak? No to jest R P A albo Eswatini, no nic innego nie wymyślę. Klikam pod Pretorium, tak w stronę Eswatini. Nie wiem, no raczej Lesotho to nie jest. Teraz powinno być, że to jest Lesotho, byłbym jasnowidzem, ale wydaje mi się, że Lesotho to nie jest. No i dokładnie, to było Eswatini. Przeciwnik w ogóle postawił na Ganę, dobrze widzę. Zadajemy osiem tysięcy damage'a i wygrywamy trzeciego duela. siedemset piętnaście elo, goldzik. No i co? Jeżeli jeszcze tego widzu nie zrobiłeś, zapraszam do oceny filmu i widzimy się w następnym odcinku. Już za niedługo.